Jeszcze raz wam pokażę. Tak to jest, jak wyleje rzeka. Tak to właśnie jest. Sobie przejdę. Proszę zobaczyć, jak to jest. Kurwa. Jeszcze gorzej niż... O panie. Patrzcie, jakie to jest ogromne. Głębokość to jest jakiś metr czterdzieści, momentami metr pięćdziesiąt. Jak śnieg się topi. Torfowiska. No torfowiska po prostu. Nic innego. Tutaj cały zalew. To to jest nic, na wiosnę to dopiero się będzie działo taką wczesną wiosną. Jak śnieg stopnieje, to poziom wody się tak podniesie. Patrzcie, ile jeszcze śniegu leży. Tutaj ślady bobrów jeszcze. Ludzie, samiuszki brzeg. Zawsze biorę na wyprawy. O! Patrzcie, jak tu jest głęboko. Kumacie? Teraz pokażę. Ok! Więc jeśli chcecie się kąpać w zimę, to pamiętajcie, że nie w takich miejscach. A się potopita.